Siemaneczko, z tej strony Krystian, a dzisiaj sobie zagramy w Five Nights at Freddy's dwa, niestety demo. Miałem sobie całą część, ale jednak nie. To jest taka gra typu horror, no to nie wiem, czy będzie trudno, ale nie będę go słuchał, żeby to mnie chroniło. No zawsze warto tego typa słuchać, bo mówi bardzo ciekawe rzeczy. Ja w jedynce grałem w całą część i naprawdę wysłuchałem wszystko, co on mówi. Ta fabuła mnie kompletnie przyrosła, ona jest mega. Aha. To jest. To hello. A czy mogę go... W nosek chcę go stuknąć. Okej. Najgłupsze jest to, że bateria się i tak marnuje, bo tutaj jest ta lampka i ona marnuje nam prąd. Tam Chica jest i tam w rogu Foxy stoi. To gdzieś on, czy on tutaj jest? No baterię myślę, że nie muszę się bać. Okej. Okay. Ej. Ja, ja chyba dotrze bez żadnej ucieczki ich. Nich. Ej. Co? O, wiedziałem. W dwójce pierwsza noc tak samo się zaczynała, druga godzina już zaczynał Bonnie wariować.
Dla mnie to jest najważniejsze. On ma słuchać tej muzyczki. Pozytywka niech będzie z nami. Pozytywka bądź z nami. Ogólnie fabuła jest taka, że w jedynce byli, tworzyli takie normalne roboty, ale jakby w nich są dusze dzieci. No i te dzieci chcą chronić inne dzieci, a, aby, bo myślą, że my jesteśmy złymi i chronią dzieci, aby nas, no i chcą nas zabić. Taka jest fabuła. Bonnie w wentylacji, Jezu. No ja nie mogłem. Tara, ta, ta, ta. Co? Dawaj, Bonnie. Ładuj, ładuj, ładuj. Cześć. Nie wiem, czemu wtedy przez chwilę mi latarka nie działała. No tutaj głos też jest bardzo potrzebny. No come on. Co? Gdzie? Po co? Ładuj, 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 ładuj i... Gdzie jesteś, Freddy?
Znów Bonnie. Czy oni są po dwóch stronach? Co? Chica z jednej strony, a z drugiej. Ładuj, ładuj, ładuj i patrz. No. Jedna godzina. Da, da. No, gdzie jesteście? No, jestem gotów. Czego już tu nie ma? Nie. Co? Jest! Udało się. Okej. Łatwo. Niestety to było demo już. No to zostawcie łapkę w górę, jak chcecie zobaczyć trójkę, to czyli trzy noce. Będzie fajnie. No i nara.